Po raz jedenasty przegląd zespołów w tym roku tylko folklorystycznych i chóru. Chodzi nam o to, żeby nie zaginęła tradycja kolędowania, żeby zarówno te stare polskie kolendy, również prawosławne, jak i polskie, przypominać, utrwalać, przekazywać. I to jest najlepsza forma tego, żeby ta kultura religijna kolędowania przetrwała jak najdłużej.
Zabłudów jest miasteczkiem wielokulturowym. Dziś kolędowanie zarówno w cerkwi prawosławnej, jak i w kościele katolickim.
Od lat chcieliśmy w ten sposób organizować na przemian, raz w kościele, raz w cerkwi, ale problem jest tego typu, że zespoły, które mają instrumenty, nie mogą wystąpić w cerkwi. W związku z tym w tym roku zespoły z instrumentami wystąpiły w kościele, natomiast zespoły śpiewające a cappella wystąpią w cerkwi pod wezwaniem Zaśnięcia Najświętszej Maryi Panny w Zabłudowie.
To też wyjątkowe kolędowanie ze względu na, na okoliczności, na panującą pandemię. W tym roku zdecydowaliście się na tak naprawdę transmisję online tylko tego wydarzenia, bez udziału publiczności.
Tak, wymogi bezpieczeństwa związane z pandemią wymusiły nową formę tego przeglądu. Staramy się sprostać i zaciekawić również słuchaczy poprzez tą nową formę.
Czy zespoły chętnie biorą udział w, w zabłudowskim kolędowaniu?
Zespoły chętnie biorą udział. Jest to y, trochę wyzwanie, trochę okazja do tego, żeby ponownie poćwiczyć, y, a i okazja do występu, chociaż bez publiczności, ale jednak w innej formie obejrzy publiczność ich występy.
Сталася новина, та пречиста, чиста діва маті породила сина. Та пречиста, чиста діва маті породила сина.
Na to wspólne kolędowanie to wszystkie zespoły, które działają przy M O A K-u, zawsze czekają z taką radością. Tylko na żal, że w tym roku jest tak, że śpiewaliśmy praktycznie w pustej cerkwi i w pustym kościele, tak, tylko sami sobie. Ale jest druga, myślę, że to jest lepsza sprawa, bo w kościele czy w cerkwi to byłoby może dwieście osób, trzysta, a w internecie może nawet obejrzeć parę tysięcy osób. Także y, muszę powiedzieć, że z tym naszym kolędowaniem zawitamy do większości domów i to jest właśnie takie radujące.
Kolędowanie to ważny czas też dla zespołów właśnie folklorystycznych, takich jak wasze.
Kolendy oczywiście są ważne. W tym roku wiemy, jaka jest sytuacja, że jest pandemia, także kolędować nie chodziliśmy, chociaż plany nasza Reczenka miała y, ogromne, bo chcieliśmy pójść y, zakolędować się dla Kubusia Suchodoły, no ale niestety taka sytuacja wyszła, a nie inna, że w większości ludzie siedzą w domach, nie, nie bardzo chcieli kolędników przyjmować pod, pod oknami, a ja mówię, nasze głosy są po prostu, no trochę szkoda na mrozie, na deszczu, a wtedy jeszcze akurat taka pogoda była niekoniecznie fajna i szkoda mi było akordeonu, także my nie kolędowałyśmy, ale kolęda w ogóle jest bardzo potrzebna, bo kiedyś, pamiętam, moja babcia świętej pamięci mówiła, ten dom, do którego kolędnicy zachodzą, to jest szczęśliwy dom, bo tam kto jest wredny czy coś, tam kolędnicy nie przychodzą, omijają. Także kolendy powinny się śpiewać we wszystkich domach. Pamiętam akurat czasy, kiedy ja byłam mała jeszcze, no to przychodziły dzieci młodsze, zaczynały. Już z samego rana, na pierwszy dzień już kolędnicy chodzili, potem zaczynała młodzież taka starsza, a potem już przychodzili tacy dorośli, którzy zbierali sobie gdzieś na jakąś flaszeczkę, bo to tam dostaną butelkę, tam dostaną kiełbaskę, potem spotykają się, mogli sobie razem to wszystko skonsumować, spożyć i gdzieś na zabawy pójść. No teraz wiadomo, że w większości to przeważnie chodzą dzieci, ale nie jest tego tak dużo, tak jak kiedyś było, bo kiedyś to było siedem, osiem grup kolędniczych, jedna za drugą chodziła, a w tej chwili jak ktoś, jakaś jedna grupa się znajdzie, która kolęduje, to to jest wszystko.
Ten świąteczny, bożonarodzeniowy okres, który w tej chwili mamy, życzymy Państwu przede wszystkim zdrowia, bo w tej chwili zdrowie jest najważniejsze. Jak sami wiemy, ta, ta wstrętna pandemia przyszła nie wiadomo skąd, atakuje wszystkich, co po niektórzy chcieli być królowymi, królami, a ta korona sama im się nakłada na głowę, chociaż oni tego nie chcą. Także życzymy wszystkim Państwu przede wszystkim zdrowa i oby następne nasze wspólne kolędowanie już było tradycyjnie z publicznością, żebyśmy mogli spotkać się, uścisnąć sobie dłonie, dać pocałunek. Także życzymy wszystkim Państwu mnogoja, mnogoja leta.
Mnogaja leta, mnogaja leta, mnogaja, mnogaja.
Leta.